Dzień dobry, cześć. Co wam chciałem powiedzieć dzisiaj? Zdarza się, że jak jedziecie pociągiem albo samochodem na polach, oziminach bądź jeszcze na śniegu, widzicie wielkie stada białych ptaków, wśród których są mniejsze stada szarych ptaków, ale chodzi mi o te wielkie stada białych ptaków. O nich dzisiaj w tym odcinku wyjaśnię, do czego w wieku XIX służył kutas z puchu łabędziego. Zapraszam. Takie pola jak to, które widzicie tuż za mną, to są pola ulubione przez wielkiego białego ptaka, który siada ogromnymi stadami. To jest łabędź krzykliwy. Łabędź krzykliwy czy łabędź krzykliwy? Nie wiem, dzisiaj będę się odnosił troszeczkę do książki profesora Jerzego Bralczyka o wiele mówiącym tytule Zwierzyniec. Łabędź, stańmy na tym, krzykliwy. Czym on się różni od łabędzia niemego, którego doskonale znacie, ponieważ on chętnie towarzyszy nam w parkach, nad morzem, na plaży. W zasadzie wszędzie. Różni się kilkoma rzeczami. Łabędź krzykliwy nieco w swoim kształcie przypomina gęś, ale tylko nieco, ponieważ tak, pierwsze, ma wyprostowaną szyję, niemy ma wygiętą, nie ma takich podniesionych piór, skrzydeł jak łabędź niemy. Krzykliwy ma położone po sobie prosto i rzecz najważniejsza, po której łatwo, w miarę łatwo, bo jest jeszcze łatwiejsze, po której można go rozpoznać, w miarę łatwo go rozpoznać, to jest żółty, żółto-czarny, wyraźnie żółto-czarny dziób. Nieme mają dziób. Coś mi się zepsuł gimbal, ale dobra, jedziemy. Nieme mają dziób. <laughs> Niezłe to jest w ogóle. Nieme mają dziób. Tak, nieme też mają dziób, tylko pomarańczowy. Łabędź krzykliwy, po czym łatwiej go rozpoznać? Po głosie. To są orkiestry dęte naszych pól. To, co słyszycie w tle, to jest krzyk, trąbienie łabędzi krzykliwych na polach pod Gryficami. Łatwo rozpoznawalne. Różni się też tym, że jest płochliwy, tak? Dużo bardziej płochliwy niż łabędź niemy. Niechętnie towarzyszy człowiekowi w zasadzie w ogóle. I teraz tak, jak go zobaczycie gdzieś, to lepiej go nie płoszyć, ale ogromne stada łabędzia krzykliwego potrafią zrobić spore szkody na polach rolnikom. Tak? Ogromne stado, które wcina oziminy, które się na nich żywi, ale to jest jeszcze pikuś, ponieważ one potrafią te oziminy <laughs> również bardzo mocno i chyba dużo bardziej niż zjeść, to rozdeptać. Skąd ten jego łabędzi śpiew? Łabędzi śpiew, znacie to przysłowie, nie? No, on dotyczy tego, że to ostatni śpiew, który wydobywa z siebie łabędź, raczej nie ten, raczej chodzi o łabędzia niemego, ponieważ krzykliwy jest z nami gdzieś od lat 70. podobnież. Tak przynajmniej pisze dr Andrzej Kruszewicz w Ornitologii, swojej znakomitej książce. Tak. Skąd ten jego śpiew? Ma bardzo długą tchawicę, która jest jeszcze zawinięta w bardzo charakterystyczny sposób w mostku i podobnież nawet jeżeli łabędź krzykliwy jest martwy, strzelony przez myśliwych, na przykład nie wolno go strzelać, ale jeżeli była taka możliwość, to łabędź krzykliwy nawet podnoszony w ostatnim momencie wydobywał z siebie taki świszczący, jeszcze lekko trąbiący głos. Potężny mają ten głos, ogromny, naprawdę słychać je z bardzo, bardzo Daleka. To piękne ptaki, nie warto ich płoszyć. Najwięcej w Polsce jest ich podobnież i gniazduje tutaj u nas na Pomorzu Zachodnim. Zima teraz kiepska, więc nie odleciały. Są cały czas z nami. A, miałem wytłumaczyć, o co chodziło z tym, właśnie z tym. Moi drodzy, żeby nie było, że ja coś tam, coś tam i że takie rzeczy, posłużę się książką profesora Jerzego Bralczyka. Wspominałem o nim, książką Zwierzyniec, w której profesor Jerzy Bralczyk, trochę polecanki się zrobiły, nie? Powiem o tym szerzej może kiedy indziej. Opisuje, skąd się wzięły nazwy zwierząt różnych, przeróżnych w naszym kraju. Ja mam tutaj swoje notateczki i w notateczkach zapisałem, co idzie. O. Puch łabędzi był, tak, ważna rzecz, był synonimem luksusu. Za profesorem Bralczykiem. Z takiego puchu czyniono przyrząd kosmetyczny, czyli łabędzik, który XIX-wieczne słowniki jednomyślnie opisują jako kutas z puchu łabędziego do pudrowania. Tak to język się zmienia, ewoluuje. Dzisiaj łabędzik, jak pisze profesor Bralczyk, to tylko i wyłącznie mały łabędź. Czy chodziło wtedy o łabędzie krzykliwe? Nie, chodziło raczej o nieme. Aczkolwiek z tym puchem, puch łabędzia jest przepiękny, bardzo delikatny. Przyznam się, zebrałem go trochę, chodząc po polach, acz nie płoszyłem oczywiście łabędzi krzykliwych, nie było mi to do niczego potrzebne, po prostu przeniosły się w inne miejsce, a ja pamiętając, gdzie były jeszcze chwilę temu, wszedłem po to, żeby pozbierać trochę tych przepięknych piórek. To co? Na wykrzywionym kadrze, nie wiem jak to wyjdzie w montażu, Wojtek, sorry. No, będziesz miał duże pole do popisu, jeżeli chodzi o pomysły montażysty. Z zepsutym gimbalem żegna się z wami Ostry. Do zobaczenia. Cześć. No znowu. Halo, tu jestem. To będzie naprawdę znakomity odcinek.